Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami spotkanie międzynarodowe i na pewno emocje na najwyższym poziomie. Zaczynają. Liczymy na wspaniałe widowisko. Ależ niesamowity atak obrońcy. Odzyskali piłkę w środku pola. Dobrze dograł. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie. Kamil Grosicki. Robert Lewandowski. Uderzenie, ależ znakomicie obronił. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali.
Szanowni Państwo, przypominamy, że rzucanie jakimkolwiek przedmiotami oficjalnym maskotce jest wzbronione i nie będzie tolerowane. Osoby naruszające ten zakaz zostaną natychmiast karane stadionu.
Blisko pole karne. Ma możliwość dośrodkowania. Dośrodkował! Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Dobre, ofensywne wyjście. Fant zdecydował się na strzał. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Zabaleta.
No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Czy uderzenie w stronę bramki? Uwaga, zacentrował w pole karne. Czekamy na dośrodkowanie. Dobra okazja. Gol! Pokonał bramkarza. Ależ bramka, Włodek.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Idealnie uderzył prosto w dolny róg bramki. Znakomita technika.
Milik. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Mascherano. Di Maria. Mila. Wybiega na pozycję. Ależ ma pozycję! No, będzie gol! I znowu remis, proszę państwa. Jak widzimy w powtórce nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Świetnie przymierzył w samo okienko.
Spójrzmy na to z innego kąta. Lionel Messi. Wściekle atakowany, ale proszę, jaką on ma technikę. Cały czas utrzymuje się przy piłce. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Piłka w pole karne. Piłka zatrzymana przez rywala i wybita.
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? No strzela! Aj, pech, słupek! Szukała. Dobrze się pokazał. Czy będzie bramka? Strzela! Mamy rzut rożny. Przytomne wybicie przez obrońcę głową. Strzela! No wsparli teraz bramkarza. Do przerwy jeden do jednego. Jak dotychczas mamy wynik remisowy, pierwsza połowa poza nami, ale zmiana tego rezultatu. Przed nami drugie czterdzieści pięć minut. Zobaczymy, jak zagrają biało-czerwoni. Polacy rozpoczęli.
Osoby naruszające ten zakaz zostaną nadane wypowiedzone.
Milik. No i zgranie w pole karne. Zdecydował się na strzał. A jak niewiele zabrakło, słupek! Zgrywa tę piłkę głową do partnera. Biglia. Czy to wykorzysta? Jest szansa? Brawo, ta bramka daje im prowadzenie. Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu. Dobra pozycja do oddania strzału. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Chybił. Szkoda, mogli wyrównać. Messi. Messi poradził sobie z obrońcą. Javier Mascherano. Piłka na skrzydło do Messiego. Środek pola jest wolny, tam wbiega partner z jego drużyny. A teraz Tevez. No, może teraz. Mają teraz okazję. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Milik. Atak Polski. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Niestety piłka odbija się od bramkarza i wpada do siatki.
Popatrzmy na powtórkę i na zaskoczenie rywala.
Trudno się dziwić, skazywani byli na porażkę, a jednak remisują. Znakomicie uwolnił się spod opieki obrońców i bezbłędnie wykorzystał okazję.
Spójrzmy na to z innego kąta. Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę. Mamy remis. Robert Lewandowski. Lionel Messi. Znakomite wyjście i obrona.
We współczesnej piłce szybkiej czasami trzeba podejmować decyzję w ułamku sekundy i on to świetnie zrobił. Mamy nadal wynik remisowy, ale tylko wspaniała interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Biglia. Perez. Rozejrzał się, nie chce grać sam. Spójrzmy ładnie, wysoko zagrana piłka do Teveza. Czy to wykorzysta? Przejął piłkę we własnym polu karnym. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. O to chodziło! Och, byłoby niebezpiecznie, gdyby obrońca nie był na posterunku. Może się z tego rozwinąć. To musi być gol! Kamil Grosicki. Wydawało się, że będzie remis, ale jest gol. Oni prowadzą. No i zanosi się na to, że wygrają to spotkanie. Zupełnie niespodziewany wynik.
Będziemy wtedy świadkami nie lada sensacji.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Lionel Messi.
Źle ustawił się obrońca.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Garay. Di Maria. Obrońca blokuje tę centrę. Popatrzmy, co się dzieje. Niespotykana sytuacja. Również bramkarz udał się w pole karne rywali. Ten rzut rożny ma dla nich kolosalne znaczenie. Sebastian Mila.
trzy do dwóch. Takim rezultatem kończy się to spotkanie. No, można powiedzieć, mieliśmy piłkarską ucztę.